Ojców sukcesu jest teraz wielu i każdy chciałby być ojcem sukcesu. Ja nie mam czasu patrzeć na to, jak się rozwija jego kariera, bo ona już była rozwinięta, staram się nie przeszkadzać. Czy chcecie już lać? Bo nikt mnie nie słucha, ale powiem wam.
Widzę, że zawodnicy chcą przystąpić do wielkiej szampanowej wojny. Ja już tam na wszelki wypadek odchodzę.
3, 4. A ja opowiem Państwu w tej chwili o historii.
Miejsce trzecie Maciej Rzeźnik i Przemysław Mazur. Drodzy Państwo, ja wiem, co czuje ta pani. Tomasz Kuchar. Dobrze wybrałeś tak. Najlepszy wybór z możliwych. Tomasz Kuchar. Miejsce drugie w klasyfikacji generalnej. Miejsce trzecie Maciej Rzeźnik i najszybsi na trasie.